Mordercy, którzy przeszli do historii. Ludzie, których nazwiska wywołują strach. Oto pięciu najbardziej znanych seryjnych zabójców, których zbrodnie wstrząsnęły światem.
Londyn, rok 1888. Biedna dzielnica Whitechapel staje się sceną brutalnych zbrodni. Kobiety znajdowane są z rozciętymi gardłami i ciałami, chirurgicznie okaleczonymi. Jack Rozpruwacz nigdy nie został złapany. Jego tożsamość pozostaje tajemnicą do dziś. Przystojny, uroczy, zabójczy. Ted Bundy udawał kontuzjowanego mężczyznę, prosząc kobiety o pomoc, a potem zmieniał ich życie w koszmar. Przyznał się do 30 morderstw, ale liczba ofiar może być znacznie większa.
Zabijał. Wysyłał listy. Bawił się z policją. Zodiac Killer to jeden z najbardziej tajemniczych seryjnych zabójców w historii. Jego szyfry próbują złamać eksperci do dziś. Ale kim był? Tego nigdy się nie dowiedzieliśmy.
Rzeźnik z Rostowa mordował przez ponad dekadę. Jego ofiary? Ponad 50 osób. ZSRR długo nie chciało przyznać, że mają seryjnego mordercę. Ale kiedy go złapali, prawda była jeszcze bardziej przerażająca.
Jeffrey Dahmer, kanibal z Milwaukee. Nie tylko mordował swoje ofiary, ale także je konsumował. Policja znalazła w jego mieszkaniu lodówki pełne makabrycznych dowodów. Nawet jego sąsiedzi nie mieli pojęcia, z kim mieszkają obok. Pięć nazwisk, pięć koszmarów. Historie, które nigdy nie zostaną zapomniane.